Dzisiejszym gościem będzie pan Robert Majka z Przemyśla, natomiast gościa przedstawię już za chwilę. Na początku chciałbym oddać głos księdzu Kazimierzowi Kumanowi z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy, który chciałby poprowadzić kilka słów modlitwy.
Bardzo dziękuję i pomodlimy się, żeby ten czas.
Robert jest działaczem związkowym, politycznym, niepodległościowym i, i, i regionalnym w Przemyślu. Jest i był członkiem Solidarności Walczącej. Pan Robert był także radnym Rady Miasta Przemyśla w kadencji dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć, a teraz jest, jest pracownikiem Urzędu Miasta Przemyśla. Oprócz tego jego zainteresowanie właśnie to historia, dzięki czemu dowiemy się dzisiaj w tą przeddzień, no, kilka dni przed, przed rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości, o tym właśnie, o tym czynie i także o, o konsekwencjach niepodległości, bo taki jest temat dzisiejszego spotkania. A co o panu Robercie chciałbym jeszcze powiedzieć, to myślę, że warto wspomnieć o tym, że jest kawalerem Krzyża Kawalerskiego Orderu Odrodzenia Polski oraz odznaczony został Krzyżem Solidarności Walczącej. Myślę, że więcej już o samym panu Robercie, a także o tym, co ma nam do powiedzenia dzisiaj, powie już zaproszony gość. W takim razie oddaję głos i dziękuję.
Szanowni Państwo, po pierwsze jest mi niezwykle miło spotkać się tutaj z Państwem. Po prostu bardzo, bardzo jestem wzruszony, a przede wszystkim zobowiązany odnośnie tego spotkania. I postaram się Państwu przedstawić mój pogląd na pewne aspekty, niewątpliwie Państwu znane, może niektóre aspekty są nieznane, konsekwencje niepodległości państwa polskiego, odzyskania tej niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ja je głęboko nie będę charakteryzował, bo Państwo na pewno znacie, jestem tego pewny, znacie Państwo historię Polski, więc ja nie mam zamiaru tutaj Państwu tutaj robić jakichś wykładów. Natomiast chciałem się skupić na takim temacie w kontekście rocznicy niepodległości państwa polskiego. Czym ta, to odzyskanie niepodległości państwa polskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku różni się od tego, co się nazywa eufemistycznie zdobycia niepodległości czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Bo bardzo często się mówi, że właśnie czwartego czerwca Polska odzyskała niepodległość. Do cze-, dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że Ten akcent postawiony na niepo-, rzekomą, odzysk-, rzekome odzyskanie niepodległości państwa polskiego w osiemdziesiątym dziewiątym roku stał się jaki, takim sztandarem, że Polska będzie się rozwijać, Polska będzie państwem suwerennym, Polska będzie przykładem dla Europy Wschodniej i na ścianie zachodniej, i na ścianie wschodniej. Będziemy po prostu no, mlekiem, krajem mlekiem i miodem płynącym. I co się, co się okazuje po dwudziestu pięciu latach? Jeśli chodzi o bilans zysków i strat, prosiłbym, abyście Państwo, każdy z Was, zadali sobie następujące pytanie. <clears throat> Czy ja jako, każdy z nas, ja jako obywatel yy, Polski jestem podmiotem w swoim kraju? To znaczy, czy ja jako podmiot mam możliwość, jako suweren, wybierać swojego przedstawiciela? Czy ja jako suweren mam możliwość wpływania na budowanie konstytucji? Czy ja jako suweren mam możliwość takiego budowania państwa, w którym będzie silna armia, w konstytucji będą zapisane takie przepisy, które tą siłę państwa nam zagwarantują. <clears throat> Mo-, y, może zacznę od, y, od... Usiąść, tak? Dobrze, dziękuję. Mo-, może zacznę od takiego, takiej y, kwestii, mianowicie y, czy Polacy mogą być dumni z tego państwa, w którym żyjemy po osiemdziesiątym dziewiątym roku na przestrzeni dwa tysiące, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące czternastego. Dokładnie do dzisiaj, do ósmego listopada dwa tysiące czternastego roku. Moim zdaniem nie. I będę w stanie Państwu to udowodnić na przykładzie. Mianowicie, kiedy wypuszczono więźniów politycznych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, wówczas to było już po y, y, ogłoszeniu pierestrojki przez Gorbaczowa, w Europie Wschodniej taki duch się pojawił, y, tak zwanej y, Gorbaczowszczyzny, że coś się zmieni w Europie Wschodniej. I wszystkim się wydawało, że Gorbaczow stworzy możliwości funkcjonowania w dawnych demoludach, że Gorbaczow da możliwość, podobnie jak mieliśmy to przed tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem, kiedy z jednej strony rozpadały się Imperia, rozpadało się, była rewolu-, była, wybuchła rewolucja październikowa i podobnie tutaj właśnie Związek Sowiecki chyli się ku upadkowi i jest szansa na normalność. Ja przywiozłem do Państwa taką bardzo ciekawą pozycję. Może Państwo y, tą pozycję znają, może po, spotkaliście się Państwo z tą pozycją. To jest pozycja książkowa wydana przez Anatolija Golicyna w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Stanach Zjednoczonych. Jest to wysoki oficer y, K G B, który uciekł w, w sześćdziesiątym drugim, trzecim roku do Stanów Zjednoczonych i w Stanach Zjednoczonych opowiedział, opowiedział oficerom w ogóle na rzecz rządu amerykańskiego i wywiadowi amerykańskiemu, jak będzie przebiegała transformacja już wkrótce w Związku Sowieckim. Wszyscy z tej książki, jak czytamy, wszyscy po prostu zrobili wielkie oczy. Opowiedział tutaj o dezinformacji w ogóle, jaką, jaką Sowieci zastosują w stosunku do Zachodu. Wszystkim się wydawało, no jakiś facet chory na schizofrenię, to jest nienormalne, przecież to jest niemożliwe. I co się dzieje? Wydaje Golicyn książkę w osiemdziesiątym czwartym roku i w osiemdziesiątym czwartym roku na łamach tej książki opisuje dokładnie, co się będzie działo w Europie Środkowo-Wschodniej, co się będzie działo w Polsce, jak zacznie wchodzić na scenę polityczną ponownie, ponownie zdelegalizowana struktura i zdelegalizowany związek zawodowy, pierwszy związek zawodowy Solidarność. <clears throat> Powiem, dlaczego o tym mówię. Dlatego, że bardzo często się mówi w ogóle w Polsce Polakom, że mamy w Polsce wolność, mamy w Polsce możliwość wybierania, mamy możliwość w Polsce decydowania. No w ogóle jak tak Państwo włączycie telewizor, jak Państwo włączycie nawet radio jadąc samochodem, no ja to czasami często słyszę, jadąc z żoną samochodem, że, że, że normalnie no to samowolność, proszę Państwa. Ja, ja nic nie widzę, tylko samowolność. I powstaje pytanie, czy Państwo czy ja mamy na to wpływ? Moim zdaniem w świetle tych przepisów, które tutaj w Polsce obowiązują, które oparte są o Konstytucję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, formalnie, powtarzam, formalnie, takie prawa mamy. Formalnie. Ale jeśli chodzi o praktykę, to niekoniecznie. I teraz skąd się to wzięło? Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, <coughs> bardzo przepraszam, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku niejaki pan y, Lech Wałęsa, znaczy jeszcze dokładnie wcześniej, trzydziestego pierwszego sierpnia osiemdziesiątego ósmego roku, y, spotkał się w, na poufnym spotkaniu w Magdalence z generałem policji politycznej Czesławem Kiszczakiem. I tam po prostu doszło do y, takiego podziału stref, stref wpływów politycznych w Polsce. Po stronie wyselekcjonowanej opozycji, w której bardzo wyraźnie o tym pisze podpułkownik zastępca, pan Krzysztof Dubiński w takiej książce Okrągły stół. Ja ją mam tutaj przed sobą, przywiozłem Państwu pokazać. I tu jest na stronie dziewięćdziesiątej drugiej i dziewięćdziesiątej trzeciej list przedstawiony pana Lecha Wałęsy do, odnośnie wyselekcjonowania opozycji do Okrągłego Stołu. Już wtedy. Na stronie sto dziewiątej mamy przedstawioną listę osób, które nie powinny brać, są w ogóle wyalienowane ze sceny politycznej, które nie powinny brać udziału w Okrągłym Stole. I tam między innymi są wymienione osoby takie jak Andrzej Gwiazda, Ania Walentynowicz, ja wiem, że i działacze Solidarności Walczącej, jak Kornel Morawiecki. Ale po co ja to Państwu wszystko przypominam? Jeśli macie Państwo yy, przykłady, jak doszło do zdobyć, do odzyskania niepodległości państwa polskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to to państwo składające się z Dwóch, trzech różnych zaborów i trz-, trzech różnych świadomości polskiej, czyli inny był, inna była świadomość w zaborze austro-węgierskim, inna była świadomość w zaborze rosyjskim, inna była świadomość w zaborze pruskim, ale była ta chęć, chęć zdobycia niepodległości, wybicia się na niepodległość. To, co mamy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, to mamy po prostu zagmatwaną sytuację, sytuację po prostu manipulacji, sytuację oszustwa i to nieprawdopodobnego oszustwa, które właśnie konsekwencją tego oszustwa jest to, co każdy z nas, proszę Państwa, doświadczy. W sensie podmiotowym jako obywatel tego państwa i w sensie gospodarczym również. Jestem w stanie to Państwu udowodnić. Mianowicie, jeśli ktoś mi mówi, że Polak może prowadzić działalność gospodarczą, może się rozwijać, nikt mu nie broni się rozwijać, to ja się chciałem zapytać taką rzecz. Proszę spróbować zarejestrować działalność gospodarczą. To się Państwo przekonacie na własnej skórze. Druga rzecz. Mówi się, że jest wolność gospodarcza. To proszę podejść do najbliższego banku i tam poprosić o sprawdzenie swojej zdolności kredytowej. Dlaczego ja o tej zdolności kredytowej mówię? Wtedy się Państwo przekonacie, jaką siłą jest Wasz budżet i jakim, jakimi środkami dysponujecie odnośnie prowadzenia działalności gospodarczej, ewentualnie jak możecie Państwo wziąć kredyt na taką działalność. Z informacji, jakie ja posiadam, przeciętny Kowalski generalnie takiej zdolności kredytowej nie posiada. Proszę sobie sprawdzić w roczniku statystycznym, ile procent Polaków płaci najwyższy podatek. Proszę również sprawdzić sobie, jak te dochody i podatki są rozdysponowane. Wracając w sensie gospodarczym do <coughs> przepraszam, wracając w sensie gospodarczym do y, odzyskania niepodległości, to konsekwencją odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku był Rozwój Gdyni, rozwój, rozwój również Gdańska. Tutaj mamy wielki, wielką sytu-, znaczy sytuację taką, gdzie, gdzie nawet i po, na południowym wschodzie się mogła y, Polska rozwijać. Natomiast co mamy, taki, taki odnośnik, a co mamy po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku? Obiecano, że w Polsce będzie gospodarka rynkowa. To znaczy, jaka gospodarka rynkowa? Że państwo pójdziecie na przysłowiowy rynek, będziecie, mie-, będziecie mieli środki, czyli będziecie mieli możliwość dokonywania zakupu i wybierania, jak sama nazwa wskazuje, rynek, wybierania towarów. I co się okazuje po dwudziestu pięciu latach? Ja nie chcę, żeby ktoś mi zarzucił z Państwa, że ja nic nie robię, tylko narzekam. Ale proszę mi powiedzieć, skoro jest tak dobrze, to dlaczego Polacy, młode pokolenie, pakuje walizki i wyjeżdża z Polski? No skoro jest tak dobrze, no powinno być dokładnie odwrotnie. Jest dobrze, to wszyscy, y, nic nie robią, tylko pakują walizki i wracają z zachodu do Polski. A jest dokładnie odwrotnie. I teraz, jeśli Państwo y, użyjecie takich argumentów y, do polityków na scenie politycznej, to politycy mówią tak, ale co ty mówisz, jakie ty rzeczy mówisz, to, to jest nieprawda. Popatrz, no Polska się rozwija, Polska ma y, dwudzieste miejsce w rozwoju gospodarczym w ogóle na świecie. Ja chciałem się w tym momencie tych wszystkich mądrych, mądrzejszych ode mnie zapytać, jaki zakład pracy wybudowano na tym państwa terenie? Ja nie przypominam sobie. Jakie, jaki zakład pracy wybudowano w Przemyślu, tam skąd ja pochodzę? I dlaczego siła pieniądza spada? No to są odpowiedzi na tą różnicę między sytuacją odzyskania niepodległości przez Polskę w tysiąc dziewięćset osiemnaście a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. I teraz, żeby to nie wyglądało na takiej zasadzie, że ja biadolę, że ja tutaj przyjechałem do państwa i narzekam i ktoś powie, no przyjechał facet i nic nie robi, tylko ględzi, ględzi, ględzi i narzeka.
Dobrze pan mówi, dobrze.
Natomiast ja powiem tak, żeby zmienić tą sytuację, proszę państwa, to Polacy, ja piszę to na swoim fejsie, czyli Facebooku, muszą chcieć, chcieć. Ale żeby chcieć, chcieć, to muszą mieć wolę zmiany własnej świadomości. Wolę zmiany własnej świadomości. Na czym to polega? Żeby obywatel państwa polskiego poczuł się podmiotem Sam dla siebie, żeby pracował nad swoją świadomością, żeby go nikt nie kiwał, przepraszam za określenie, żeby go nikt nie kiwał, że jak pójdzie, proszę Państwa, do urzędu, czy pójdzie do y, jakiejś innej instytucji i będzie chciał czy, otwo- czy otworzyć działalność gospodarczą, że tak y, powiem, czy wziąć kredyt, to będzie wiedział, że bank będzie dbał o niego i mu ten kredyt udostępni. Oczywiście teraz mówi się, no ale nie każdego na to stać, Polski na to nie stać. To ja się pytam, na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat, ile środków finansowych wypłynęło z Polski do krajów zachodnich, do banków zachodnich? Nikt tego nie wie. Jeszcze taka ważna kwestia odnośnie państwowości. Normalne państwo kojarzy nam się z naszym gospodarstwem domowym. Wiemy, ile środków mamy, wiemy, ile środków, wiemy, ile środków nie mamy i na co sobie możemy pozwolić i na co sobie nie możemy pozwolić, a jeszcze co najważniejsze, czy możemy planować przyszłość. Z tego, co ja się orientuję, to Polacy żyją na kredyt przyszłych pokoleń. Jeśli coś tutaj powiedziałem nie tak, to bardzo bym prosił, żeby ktoś z Państwa mnie poprawił. I rzecz taka bardzo ważna moim zdaniem, o której się nie mówi i dziennikarze jakby udają przysłowiowego Greka, nie zadając to pytanie. Zwykły, normalny magazynier, zwykły, normalny sklepikarz, kioskarz ruchu, no jesteśmy przy końcu roku, w styczniu robi tak zwaną inwentaryzację. Proszę mi odpowiedzieć i samemu sobie proszę odpowiedzieć, proszę Państwa, czy rząd, każdy rząd po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przedstawił narodowi, czyli suwerenowi, bilans otwarcia państwa polskiego. Proszę sobie sam odpowiedzieć, samemu odpowiedzieć na to pytanie. Czy taki dokument został narodowi przedstawiony? Z tego, co ja się orientuję, z tego, co, jaka jest moja wiedza, taki dokument nie został sporządzony. O czym to świadczy? O tym, że ta władza świadomie nie chciała być władzą suwerena, czyli narodu polskiego. Ta władza chciała być władzą podtrzymującą Dawne elity komunistyczne, ta władza chciała być władzą, ta, czyli ta, która rządzi do dzisiaj, która jakby wypływa z jednego korzenia Układu Magdalenkowego, ona chciała zabezpieczyć transformację władzy komunistycznej, która będzie udawać normalne państwo. A tak, proszę Państwa, nie jest. I ktoś by mi powiedział, proszę Państwa, że mówię, że jakieś androny, że to jest nieprawda, że, że co ja tutaj wymyślam. Jestem w stanie Państwu to udowodnić, mianowicie na jakich przykładach. Mianowicie po zwycięstwie w wyborach prezydenckich, a, a wiecie Państwo wcześniej, w wyniku Układu Magdalenkowego to prezydentem drugim P R L-u, bo pierwszym prezydentem Polski Komunistycznej był Bolesław Bierut, drug-, ostatnim prezydentem Polski Komunistycznej to był Jaruzelski. I co się dzieje? W, w osiemdziesiątym dziewiątym, jak go wybrano, następnego kandydata na prezydenta wybrano Lecha Wałęsę. I co robi ten pan Lech Wałęsa? Mianowicie składa przysięgę przed parlamentem wyłonionym w wyniku tajnych umów, umów w Magdalence. Ten parlament jest kontraktowy i składa przysięgę na wierność zmodyfikowanej konstytucji P R L. I co ja Państwu chcę teraz powiedzieć? Mianowicie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku napisałem, kolega również się podpisał, trzynastego grudnia, mam to nasze oświadczenie do pana Wałęsy następującej treści. Ono jest krótkie, ja go, ja go przeczytam, bo jest nagrywany ten spot, więc ja przeczytam, o co mi chodziło wówczas, dwadzieścia pięć lat temu. Oświadczenie. Dziś po dziewięciu latach od ogłoszenia stanu wojennego przez namiestnika Moskwy generała Wojciecha Jaruzelskiego, a po wyborach pana Lecha Wałęsy na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, nadal podporządkowani jesteśmy interesom Imperium Sowieckiego. Mając to na uwadze, a nade wszystko dobro Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej, domagamy się, co następuje. Punkt pierwszy. Odwołanie posłów dziesiątej kadencji Sejmu i Senatu P R L R P. Dwa. Natychmiastowego rozpisania wolnych wyborów do Sejmu i Senatu Rzeczpospolitej Polskiej, jak również, to jest bardzo ważne, jak również odmowy składania przysięgi prezydenckiej przed obecnym trzydziestopięcioprocentowym Kontraktowym parlamentem P R L R P. Punkt trzeci. Uchwalenie nowej konstytucji na bazie legalnej konstytucji z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, co utrwali ciągłość prawno-państwową rządów Rzeczypospolitej. Cztery. Pociągnięcie do odpowiedzialności karno-prawnej winnych zbrodni, jak również grabieży mienia Rzeczypospolitej w latach rządów władzy ludowej. I punkt piąty, ostatni. Zaniechanie planu Balcerowicza opartego o program monetarny Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Banku Światowego, który uniemożliwia rozwój gospodarczy w Polsce. Otrzyma to oświadczenie są potwierdzone pieczątki. Ja tu skserowałem kolorowe. Otrzymał, otrzymała to prasa, yy, ugodowa wówczas Solidarność, komitety obywatelskie pana Wałęsy i, żeby była jasność, kuria biskupia Kościoła Rzymskokatolickiego. Żeby była sytuacja jasna, że to nie jest jakieś moje wymyślenie. I co się dzieje? Żadnego echa. Tak jakby tego nie było. Nikogo to nie interesuje. Robimy dalej. Skończę taką oto dygresją. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku piszę list otwarty do pana Mariana Krzaklewskiego w podobnej treści i w tymże liście jeszcze wcześniej, nawet przed panem Macierewiczem, domagałem się ujawnienia i zerwania umów z Magdalenki, Okrągłego Stołu, ujawnienia wszystkich agentów Służby Bezpieczeństwa będących w Krajowej Komisji N S Z Z Solidarność, jak również jasna, jasnego ustosunkowania się do tak zwanego programu przystosowawczego Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Banku Światowego, który uniemożliwia rozwój gospodarczy w Polsce. Po co ja to Państwu przeczytałem? Mianowicie po to przeczytałem, abyście Państwo poznali fakty, które przez dwadzieścia pięć lat praktycznie, oprócz paru lat temu zamieściłem je na stronie Solidarności Walczącej, świadomie były zablokowane. Ja na to mam dowody, jak powiedziałem, zostały tu potwierdzone, żebyście Państwo te, te dokumenty poznali.
Co ma to wspólnego z odzyskaniem niepodległości przez państwo polskie? Co ma to wspólnego z rocznicą i o co w ogóle chodzi? Proszę Państwa, w normalnym państwie, w którym jest silna władza wykonawcza, jest naprawdę umocowana w konstytucji, obywatel czuje się suwerenem, obywatel czuje się gospodarzem i obywatel wie, członek narodu danego, gwarancją której jest konstytucja, przepraszam, wie, że ma jakiś tam wpływ, mniejszy lub większy. W Polsce niestety tak się dzieje i proszę sobie sam, samemu odpowiedzieć, czy macie Państwo wpływ na tą władzę, czy nie. Nadchodzące wybory szesnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, za parę dni, pokażą bardzo wyraźnie, jaka jest polska świadomość narodowa. Ja liczę na to, że będzie to przebudzenie, że Polacy się obudzą i Polacy będą chcieli chcieć i będą chcieli być podmiotem we własnym kraju.